Wśród ojców niepodległości, ojców założycieli drugiej Rzeczpospolitej jest Wojciech Korfanty. Postać interesująca, ciekawa. Profesor Andrzej Wapiński napisał kiedyś, że tą niepodległość doczekało się i wywalczyło pokolenie drugiej połowy lat dziewiętnastego wieku. Pokolenie zrodzone w wyniku rewolucji przemysłowej, pokolenie, które w jakiś sensie wyrastało z jednej strony z tradycji powstań romantycznych, ale również z tej tradycji nowoczesności, yy, zmian, jakie rewolucja niosła. I mamy z jednej strony Józefa Piłsudskiego, Romana Dmowskiego, Wincentego Witosa czy Ignacego Jana Paderewskiego, ale mamy z drugiej strony Wojciecha Korfantego. Wojciecha Korfantego, który różnił się od tych wymienionych wcześniej postaci czym? Przede wszystkim tym, że pochodził z Górnego Śląska. Z Górnego Śląska, który odpadł od Polski w osiemnastym wieku, w którym rozwijała się rewolucja przemysłowa, ale rewolucja przemysłowa inna od tej, która była na ziemiach zaboru rosyjskiego, czyli dawnego Królestwa Kongresowego. Rewolucja przemysłowa kierowana przez Prusy, której kulminacją był Górny Śląsk, to gdzie łączyło się to z procesami germanizacyjnymi, gdzie duża grupa przybyłych urzędników, przemysłowców jednocześnie wraz z budowaniem kopalń i hut lansowała i rozwijała niemiecką kulturę. Ślązacy traktowani byli jako obywatele drugiej kategorii, ale jednocześnie jako mówiący po śląsku Prusacy. I Korfanty urodził się w rodzinie Sztygara, gdzie mówiono po śląsku, gdzie była ta tradycja polska bardzo skupiona wokół kościoła, ale ta świadomość narodowa budziła się u niego wolno. On początkowo, czytając polskie księgi, musiał używać słownika niemiecko-polskiego. Sam pisał po latach, że chodząc do gimnazjum, zadawał sobie pytanie, kim jest ten naród, tak opluwany przez moich hakatystycznych nauczycieli. Także odrodzenie i świadomość narodowa Korfantego i budzenie się tej świadomości było specyficzne dla wielu Ślązaków, którzy odkrywali polskość w sobie. To rzadka sprawa. Natomiast Prusacy bardzo starali się, żeby te procesy były jak najbardziej utrudnione. Korfanty jest klasycznym przykładem, kiedy nie pozwolono mu zdać matury, w zamian mówiąc, że oto jest to polski Wyższyciel, który jeździ do Częstochowy, do Krakowa, który ulega polskim księdzom. I nauczyciel mu mówi, czemu ty chcesz być Polakiem, bądź jednym z nas, bądź Niemcem. Natomiast Korfanty dzięki poparciu hrabiego Kościerskiego, szefa Koła Polskiego w Berlinie, pochodzącego z Wielkopolski arystokraty, zdał jako ekstern maturę. Później rozpoczął studia na Uniwersytecie we Wrocławiu, a też i na Politechnice w Charlottenburgu, w Berlinie. I w ten czas Korfanty wyrósł na przywódcę polskiego odrodzenia narodowego na Śląsku. Rzadka rzecz, że oto Ślązak, który czuł się Polakiem, który na tych studiach poznał Wielkopolan, był przez nich goszczony w dworach wielkopolskich, jeździł do Warszawy i nagle zdał sobie sprawę, że bycie Polakiem to nie tylko bycie górnikiem poniżanym przez pruskich urzędników, ale również bycie członkiem elity, polskiej elity. To wyzwoliło w nim ten potencjał. Z dalszym wielkim krokiem była był tysiąc dziewięćset trzeci rok, gdzie Korfanty wygrał wybory do Reichstagu. Został najmłodszym posłem polskim w parlamencie w Berlinie. Niemiecki Reichstag był jednym z najbardziej liczących się parlamentów w Europie. I tam wielką karierę robił Korfanty. Korfanty, który uzyskał ucho parlamentu, doskonale mówił, ripostował. Jednocześnie wydawał gazetę, działał jako aktywny poseł na Śląsku i stawał się no, trybunem polskim na Śląsku. Był w parlamencie z przerwami i w Reichstagu, i w Landtagu do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Jego przemówienia są wyrazem walki o polskość ludu śląskiego, gdzie Korfanty wyraźnie demaskował pruską politykę de facto kolonialną, która niszczyła i osłabiała pozycję Ślązaków. Rok osiemnasty, <clears throat> kiedy Korfanty wraca z Berlina do Paryża, do Poznania, staje na czele Powstania Wielkopolskiego, jest jednym z trzech przywódców tego powstania, zwycięskiego powstania, nazywany księciem wielkopolskim. Oto Korfanty, który w listopadzie osiemnastego roku razem z delegacją Wielkopolan przyjeżdża do Warszawy i jest wiwatowany przez tłumy wielbicieli. Bardziej był popularny od Piłsudskiego. Piłsudski był bardzo niezadowolony, bo wydawało się, że to on będzie miał poparcie ulicy Warszawskiej, a to ulicę Uwiódł Korfanty w cudzysłowie, zyskał to poparcie. Piłsudski go nie cierpiał, musiał go zwalczać, no bo było pytanie albo, albo. Albo to Korfanty, Wielkopolanie przejmą rząd ogólnopolski w Warszawie go utworzą, albo Piłsudski i spadkobiercy Rady Regencyjnej. No dlatego ta walka z Korfantym tu była bardzo silna. Niemniej jednak Piłsudski, dominując scenę polityczną w Warszawie, zmuszony był Korfantego tolerować. Korfanty odegrał ważną rolę przy tworzeniu Sejmu Ustawodawczego, przy lansowaniu marszałka Trepczyńskiego jako marszałka Sejmu Ustawodawczego. I zaczęła się wielka gra Korfantego na scenie ogólnopolskiej, gdzie był dwa razy wicepremierem w drugim i w trzecim rządzie Wincentego Witosa. Stał się przywódcą Chadecji i wydawcą i właścicielem dwóch ogólnopolskich gazet Rzeczypospolitej, a później Polonii. Był bliskim przyjacielem Ignacego Jana Paderewskiego. Natomiast wielkim dniem Korfantego była, były powstania śląskie. Oto polski komisarz plebiscytowy Wojciech Korfanty staje na czele plebiscytu, pomaga przeprowadzić ten plebiscyt, kieruje polskim komisariatem plebiscytowym w Bytomiu. To pod jego dowództwem i kierownictwem Ślązacy walczą o głosy polskie na Śląsku, a później Korfanty staje na czele trzeciego powstania. Nazywa się dyktatorem, ogłasza się dyktatorem, wzorując się na Romualdzie Traugutcie. Jako polityczny przywódca tego powstania wygrywa to powstanie, tak jak kiedyś powstanie wielkopolskie. Potrafi je rozpocząć, przeprowadzić i zakończyć sukcesem. Prowadzi rozmowy międzynarodowe, przyjaźni się z generałem Lerondem, to jest najwyższy komisarz Międzysojuszniczej Rady Kontroli i Nadzoru w Opolu, ustanowionej przez wielkie mocarstwa, która ma rozstrzygnąć o przyszłości Śląska. Niemcy nie mają tak dobrych układów z generałem Lerondem, jak ma je Korfanty. Można powiedzieć, że bez Korfantego sprawa polska na Śląsku by nie wygrała. Tak samo jak no, przede wszystkim trzecie powstanie. To jest wielki sukces polskiego Śląska i wielki sukces Korfantego. To trzecie powstanie daje Korfantemu przepustkę na scenę ogólnopolską, jak już mówiliśmy, i czyni go jednocześnie włodarzem sceny politycznej na Górnym Śląsku, w tej polskiej części Górnego Śląska, czyli województwie śląskim, autonomicznym województwie śląskim, gdzie Korfanty wchodzi do Sejmu Śląskiego, gdzie swoimi ludźmi obstawia administrację, obstawia Sejm, obstawia urzędy.
Jednocześnie Korfanty staje na czele Chadecji Śląskiej, a później Chadecji Ogólnopolskiej. Staje się ważnym politykiem, współpracuje z przemysłem górnośląskim, jest politykiem o tyle nowoczesnym, że łączy politykę z public relation, wydaje Polonię, Rzeczpospolitą. Jednocześnie jest w radach nadzorczych koncernów przemysłowych Górnego Śląska, sprzeciwia się kolonialnej eksploatacji regionu przez rządy Grabskiego i później następne rządy polskie. Zresztą przy poparciu Korfantego uzyskuje się środki na reformy bankowe Władysława Grabskiego. Przecież bez Górnego Śląska i pieniędzy stąd zabranych nie powstałby Bank Polski, nie byłoby Złotego Polskiego. I Korfanty to wie, Korfanty to robi i wykorzystuje to w grze politycznej. To budzi nienawiść i zawiść wielu jego politycznych adwersarzy, którzy dają temu wyraz przede wszystkim po zamachu majowym w dwudziestym szóstym roku. Korfanty staje na czele opozycji antysanacyjnej, zwalcza Piłsudskiego, zwalcza jego przedstawiciela na Śląsku, wojewodę Michała Grażyńskiego, co doprowadza do różnorodnych konfliktów. I te konflikty narastają po dwudziestym szóstym roku bardzo ostro. Korfanty jest zwalczany przez Grażyńskiego, oskarża go się o różnego rodzaju niepopełnione malwersacje finansowe, wytacza mu się proces przed marszałkiem Sejmu Ogólnopolskiego, zarzuca mu się złe prowadzenie interesów. Korfanty musi się bronić, dochodzi do różnego rodzaju rozgrywek, ale niemniej jednak jest jednym z przywódców opozycji antysanacyjnej, działa w tej, w tej opozycji antysanacyjnej, zostaje aresztowany i osadzony w twierdzy brzeskiej. To jest cały ten proces brzeski, a potem uwięzienie Korfantego, który czyni go takim śląskim męczennikiem. Piłsudski decyduje się w końcu na wypuszczenie posłów, którzy internowani są w Brześciu, między innymi Wincentego Witosa, też i Korfantego. Korfanty wyjeżdża, czyli to jest taka sfingowana jego ucieczka do Czechosłowacji, gdzie staje na czele opozycji, współpracuje z Paderewskim, jest współorganizatorem opozycji antysanacyjnej, tak zwanego Frontu Morz. Sam pisze ten manifest Frontu Morz. I tutaj w Polsce na, w oparciu o Chadecję Śląską i tworzy Stronnictwo Pracy. Stronnictwo Pracy to jest po trzydziestym szóstym roku, tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, które jest takim ważnym czynnikiem opozycji antysanacyjnej. To budzi wobec niego olbrzymią niechęć, jest represjonowana jego rodzina, jemu uniemożliwia się przyjazd do Katowic na pogrzeb jego najmłodszego syna, który umarł. To jest taka już, można powiedzieć, wyjątkowa małostkowość. Niemniej jednak Korfanty nie składa broni i dalej walczy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, po zajęciu nieokupowanej części Czechosłowacji przez Niemców, zagrożony aresztowaniem jest zmuszony uciekać z Pragi, ucieka do Paryża, no ale tutaj wbrew namowom przyjaciół, między innymi Liebermana, przyjeżdża do Polski, wita się ze swoim przyjacielem kardynałem Hlondem w Poznaniu, przyjeżdża do Katowic, odwiedza Polonię, zostaje jednak aresztowany, osadzony w więzieniu w Warszawie, gdzie siedzi trzy miesiące i po tych trzech miesiącach w sierpniu ciężko chory zostaje wypuszczony, najprawdopodobniej po to, że zdawano sobie sprawę, że rak wątroby go wyniszcza bardzo i umrze w najbliższych dniach. A sanacja nie chciała, żeby umarł w więzieniu. Korfanty umiera więc w szpitalu w Warszawie i tam odbywa się jego pierwszy pogrzeb. Drugi jest w Katowicach. W jednym i w drugim bierze udział, biorą udział tysiące ludzi oraz politycy antysanacyjni. Zadając sobie pytanie, jaką rolę odgrywał Korfanty? Korfanty był osobą nietuzinkową, był nowoczesnym politykiem. Politykiem, który był daleki od romantycznych zrywów, ale w momencie potrzeby potrafił stanąć na czele i wygrać powstanie. Trzecie powstanie śląskie, ale przede wszystkim wychowany był w zachodnim kręgu kulturowym, cywilizacyjnym. Widział tą Polskę jako część zachodniej Europy. Kładł duży nacisk na nowoczesną, parlamentarną metodę funkcjonowania i sprawowania rządów. Opowiadał się za wartościami chrześcijańskimi, które widział jako podstawę europejskiej tradycji chrześcijańskiej Europy. I Korfanty potrafił to przekuć na konkretne działanie. Można powiedzieć, że był również swoistym prekursorem w Parlamencie Europejskim. Tu Korfanty, sądzę, czułby się bardzo dobrze i reprezentowałby te wartości europejskie. Czemu był zwalczany przez Piłsudskiego? Dlatego, że miał inną wizję Polski. Polska chyba do dzisiaj nadal podzielona jest na dwie części. Na tą na wschodzie od Wisły, bardziej taką romantyczną, bardziej taką wschodnią i symbolem tego jest Józef Piłsudski, czy był Józef Piłsudski. I tą zachodnią, tą wielkopolską, tą śląską, Tą bardziej prozachodnią, gdzie jednak te elementy gospodarki, demokracji są ważniejsze od romantycznych zrywów, gdzie nie robi się powstania po to, żeby przegrać, gdzie nie walczy się po to, żeby nie wygrać. Ja myślę, że to jest też i kwestia pewnej mentalności. Ta mentalność była inna wśród polityków tego typu jak Korfanty, czy u polityków tego typu jak Piłsudski. Nie było miejsca w drugiej Rzeczpospolitej na dwóch wielkich polityków tak różnych między sobą. Więc było albo, albo. Albo on, albo Piłsudski. No, wygrał Piłsudski. On narzucił swoją wizję drugiej Rzeczpospolitej, w której nie było miejsca na Wojciecha Korfantego. Niemniej jednak jego koncepcje, jego pomysły są znane i były znane, wyrazem są jego przemówienia, mowy parlamentarne, ale i publicystyka. I przy studiowaniu tych materiałów pojawia się Korfanty jako głęboki polityk, myślący polityk, jako głęboki Europejczyk, jako Ślązak, Polak, Europejczyk. Ja myślę, że dzisiaj nadal możemy wiele się od Korfantego nauczyć, że jego myśl się nie zestarzała i jest bardzo, powiedziałbym, potrzebne, żebyśmy dalej o Korfantym pamiętali, bo zasługuje na to i możemy się nadal od niego wiele nauczyć.